Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, mamy dzisiaj 16 dzień grudnia, mamy dzisiaj kolejny poranek adwentowy, mamy dzisiaj kolejne wyszynki, mamy dzisiaj kolejne wstawaki. Serdecznie Was zapraszam na nowy odcinek Czołóweczka, a potem oczywiście lecimy. Moi drodzy, moi kochani, moi ulubieni, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z mądrościami kardynała Wyszyńskiego. Będzie, kochani, dzisiaj w pewnym sensie trochę kontynuacja tego, co było wczoraj. Czyli trochę chciałbym to rozwinąć, pokazać jakby jeszcze kolejny krok. Znowu zdanie, z którym się bardzo zgadzam w ogóle, takie zdanie, które się u mnie w konferencjach pojawiało wiele razy i jest mi w ogóle tak dosyć, że tak powiem, miło, kiedy widzę takie samo zdanie z Wyszyńskiego. Ciekawe. Posłuchajcie. Gdy mówimy do ludzi tylko w prawdzie, nasze słowa budzą niechęć i odrazę. Ale gdy mówimy w prawdzie i miłości, na pewno serca rozpłomienią. No z tym ostatnim nie do końca się chyba zgodzę, w takim sensie to jest bardzo optymistyczne, ale z tym zdaniem się, kochani, bardzo zgadzam. Zobaczcie, co mówi kardynał Wyszyński. Jeżeli mówisz do ludzi tylko prawdę, no przecież to jest piękna rzecz, nie? Mówić prawdę, nazywać rzeczy po imieniu, mówić, że coś, co jest dobre, to jest dobre, a coś, co jest złe, to jest złe. Czyli kiedy mówisz prawdę, mówi kardynał Wyszyński, budzisz niechęć i odrazę. Kochani, zobaczcie, ile jest takiego nauczania w Kościele, gdzie naprawdę mówi się prawdę. I ci, którzy mówią to nauczanie, mówią, no ale przecież bronię prawdy, przecież pokazuję, jak jest. Kochani, to nigdy nie jest wystarczające. Jak mówi kardynał Wyszyński, tylko prawda i miłość może kogoś rozpłomienić tym, co usłyszy. Kochani, kiedy my w Kościele bardzo często, nie wiem, różni hierarchowie, albo różni księża, albo też świeccy, bo to nie jest tylko kwestia duchowieństwa. Jest bardzo wielu świeckich, którzy nieustannie wytykają temu światu prawdę. I uwaga, czy się mylą? No prawdopodobnie w większości wypadków nie. Czasem pewnie tak, bo pewnie coś tam wykrzywiają. Ale bardzo często mówią prawdę. Kiedy mówią to i to, to jest grzech, to jest zło, to jest zbrodnia, tak nie może być, to jest niezgodne z prawem Bożym. Uwaga, no i co z tego? Jak mówi kardynał Wyszyński, to może budzić, a nawet on mówi, że budzi po prostu odrazę i niechęć. Czyli nie tylko nie przekonasz nikogo do tego, co mówisz, nie pokażesz mu, co jest naprawdę dobre albo złe, tylko w ogóle wzbudzisz do niego, w sensie w nim, taki mur, taką niechęć, taki moment odrazy. Ktoś będzie na ciebie patrzył i mówił, Boże, czemu mnie tak nienawidzisz? A to oczywiście powiesz, ale ja cię wcale nie nienawidzę, ja tylko ci mówię prawdę.
Kardynał Wyszyński mówi, tylko prawda z miłością może rozpłomienić serce. On to tak dosyć odważnie pisze, że na pewno serca rozpłomienią. No nie wiem, czy na pewno. Czasem się oczywiście zdarza, że nawet kiedy mówimy z miłością, to ktoś tego nie chce przyjąć. Ale na pewno kiedy nie mówimy z miłością, to nie ma szans, żeby ktoś to przyjął. Kochani, pomyślcie. To nie dotyczy tylko spraw religijnych, tylko spraw wiary. Często różne rzeczy mówicie swoim bliskim, takie życiowe, nie? Kiedy chcecie ich upomnieć, kiedy im mówicie, że coś źle robią, że was źle traktują i tak dalej. I często się bronimy właśnie tym zdaniem, no przecież mówię prawdę. Czemu on tego nie słucha? Bo jeżeli mówisz prawdy bez miłości, to budzisz odrazę i niechęć. Sama prawda nie wystarcza. Prawda musi być z miłością, kochani. Strasznie ważne zdanie. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, bardzo Wam dziękuję za kolejne spotkanie adwentowe. Zapraszam oczywiście na jutrzejsze Wyszynki, gdzie pójdziemy sobie dalej z kardynałem Wyszyńskim. Myślę, że w ogóle super, że idziemy z tymi jego zdaniami. Dużo się uczę od tych zdań, dużo się uczę. Dużo mi się też potwierdza, ale też dużo się uczę mądrości od niego. Mam nadzieję, że wy też. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już jutro z Bogiem. Pa!